Radosno uśmiechnięte wioślarki AZS-u Szczecin są medale w tej konkurencji dwójka podwójna wagi lekkiej. Maria Taczek i Wiktoria Kula. Spodziewaliście się tych złotych medali, bo wygrałyście z dosyć wyraźną przewagą.
Wczorajszy dzień nam bardzo dobrze poszedł i dzisiaj musiałyśmy to poprawić.
Musiałyśmy udowodnić naszą dominację.
Ale Maria zrobiła też srebro godzinę 40 wcześniej, także wiedziałyśmy, że jesteśmy mocne.
Ale tak w ogóle to tak po znajomości pływasz w tej osadzie, czy nie? <laughs>
Po znajomości, że znamy się wcześniej, czy nazwisko?
Takie znane nazwisko.
Nie no, tata przejmuje zawsze młodzieżówkę, także wiedział, że jeśli dalej będę trenować, to w końcu go to dopadnie.
No, tata widzę jest trochę gdzieś zestresowany, bo troszeczkę płochliwy, nie chciał rozmawiać i wszystko zostawił dla was. Jak się czujecie w tej osadzie? Bo widzę, że niezwykle jesteście zgrane chyba, nie tylko w Łodzi, ale poza Łodzią także.
Tak. Tak, bardzo dobra komunikacja, wspaniała.
A gdzie trenujecie w Szczecinie? Bo nie wszyscy wiedzą, gdzie jest Szczecin, ale gdzie trenujecie konkretnie?
Nasza przystań jest naprzeciwko dworca głównego.
Na wyspie.
Zawsze zapominam nazwy, na wyspie.
Na wyspie, tak, ale jakiej to nie wiem.
Dla was to taki pierwszy sukces?
Dla mnie tak, dla Marysi nie.
Ja w zeszłym roku startowałam jeszcze w juniorach, zdobyłam złoty medal też na jedynce kobiet lekkich.
I co dalej, będziecie tak ze sobą, czy bo już waga lekka na igrzyskach się kończy? Nie wiem, przepraszam, że tak powiem, nabierzecie wagi, przesuniecie się do innej kategorii, czy cieszy was w ogóle wioślarstwo? Cieszy was ten sport?
Bardzo, tak. To nasza pasja największa.
No myślę, że zobaczymy, co się będzie działo w przyszłym roku, bo raczej nie będzie tak, że zupełnie waga lekka zniknie z Mistrzostw Polski, bo dzisiaj przecież walczyły czwórki podwójne wagi lekkiej mężczyzn, które nigdy konkurencją olimpijską nie były, także zobaczymy, co się będzie działo też tutaj w Polsce i się dostosujemy.
Mam pytanie, te warkoczyki to sama pleciłaś, czy koleżanka ci to zrobiła?
Sama. Uczyłam się specjalnie na zawody, tak.
Sama, to jest część rytuału.
Życzę wam sukcesu w kolejnych regatach i takiej formy, takiego humoru i żeby was to wioślarstwo bawiło.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Młodzieżowej mistrzynie Polski w dwójkach podwójnych, oczywiście wagi lekkiej Maria Taczek i Wiktoria Kula. Szczeciński AZS ma także złote swoje medalistki.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.